Nie do poznania jest facet teraz.
Adam, kolejny sparing w okresie przygotowawczym przed najważniejszą częścią sezonu i tym razem pierwszy sparing wygrany. I z tego należy się cieszyć. To znaczy, że wszystko idzie w dobrym kierunku, do przodu?
No tak, no powoli już chyba schodzimy z tych największych obciążeń i będziemy, myślę, jak będziemy łapać świeżość, to wyniki też będą coraz lepsze.
No właśnie, trenuje wam się bardzo trudno, bo nie dość, że ciężkie treningi i obciążenia, to jeszcze ten skład okrojony, zwłaszcza przed południem, kiedy nie ma młodych zawodników. Po południu jest was trochę więcej, no ale mimo wszystko 8 podstawowych zawodników, 6 podstawowych zawodników jest na Mistrzostwach Świata. Dzisiaj Krzysiek jeszcze nie może grać, trenuje już z wami, Paweł też nie może grać. Nie jest to komfortowa sytuacja na pewno.
No nie, zwłaszcza, że młodsi juniorzy jak przychodzą z nami potrenować, no to trzeba ich wykorzystać i chcemy troszkę pograć piłką. Natomiast te ćwiczenia jakieś tam siłowe, wytrzymałościowe, szybkościowe robimy rano. No i tak jak powiedziałeś, przy takiej liczbie zawodników, jaką mamy rano, no to te obciążenia są naprawdę duże, ale myślę, że to zaprocentuje i na pewno będzie z tego profit.
No właśnie, widać jeszcze brak tego pełnego czucia piłki przy tych ciężkich treningach, to oczywiście jest to odczuwalne, ale to też jest chyba spowodowane tym, że ten skład jest taki, jaki jest.
No na pewno, no ja nie jestem rozgrywającym. Paweł Kowalik też grywał raczej częściej na skrzydle niż na połówce. Hrvoje Tojčić to też no, nowy zawodnik, więc też się jeszcze tak nie rozumiemy. No jak staniemy w trzech na rozgrywaniu, no to wiadomo, że ta gra zbyt płynnie nie wygląda, aczkolwiek no, wszystko idzie ku dobremu i z czasem myślę będzie coraz lepiej. No a jak wrócimy na swoje pozycje, to myślę, że już będzie całkiem dobrze.
Powiedziałeś o tych młodych zawodnikach, których wykorzystujecie przede wszystkim do treningu, do grania w piłkę. Powiedz mi, czy ci młodzi zawodnicy według ciebie to są ludzie, którzy w przyszłości mogą wskoczyć do pierwszego zespołu rzeczywiście, czy to są ludzie, którzy raczej będą trenowali tylko z pierwszym zespołem, a niekoniecznie w najbliższym czasie wystąpią w tym pierwszym zespole?
To wszystko zależy od nich, naprawdę. Mają niektórzy dobre warunki fizyczne i mogą z nich być prawdziwi zawodnicy, ale na to na pewno jeszcze potrzeba czasu, wytrwałości i przede wszystkim treningu. Także wszystko w ich rękach.
Adam, ty rywalizujesz o miejsce w podstawowym składzie na skrzydle z Przemkiem Krajewskim. Na pewno obserwujesz jego poczynania na Mistrzostwach Świata w Katarze. No i dajesz swoją postawą w meczach sparingowych, bo jak obserwuję, jesteś najskuteczniejszym zawodnikiem w sparingach, dajesz trenerowi Skutnikowi trochę do myślenia.
Tak, na razie wygrywam <laughs> walkę o pozycję, bo Przemka nie ma. Nie no, Oczywiście, no ja po prostu wychodzę na boisko i staram się grać jak najlepiej, a jakie decyzje będzie podejmował personalny trener, to już nie moja broszka i będę się cieszył, jak będę grał jak najwięcej.
To jeszcze jedno pytanie o ten dzisiejszy mecz. Co ten dzisiejszy mecz miał dać? Co trenowaliście przede wszystkim? Na co zwracaliście szczególną uwagę?
No przede wszystkim chcieliśmy zwrócić uwagę na kontratak, bo pomimo tych obciążeń trener uczula nas, że trzeba biegać, bo taka jest piłka ręczna w dzisiejszych czasach i myślę, że to nam akurat wyszło. Parę bramek z tej kontry rzuciliśmy. Szkoda, że przeciwnik też nas parę razy pogonił, no ale to taki okres jeszcze, gdzie ta piłka ręczna jest taka bardzo wesoła i z jednej, i z drugiej strony. Z czasem będzie to wyglądało coraz bardziej normalnie i jak dołączymy do tego porządną grę w obronie, to myślę, że wszystko wróci na właściwe tory.